Cześć kochani, witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj będzie wielkie denko. Słuchajcie, tyle mi się uzbierało, słuchajcie, wielka paka. Ja nie wiem, jak ja mogłam przez dwa miesiące uzbierać taką wielką pakę e, kosmetyków, <laughs> ale udało się. E, dużo rzeczy zdenkowałam, e, tak jak Wam wspominałam przed przeprowadzką, chciałabym naprawdę dużo rzeczy zużyć, e, żeby nie przenosić starych rzeczy, e, a ewentualnie przynieść nowe, które widzieliście w paczce od e, między innymi Madzi, a, i różne inne kosmetyki, które mam teraz w planach kupić, także chciałabym te nowe rzeczy zabrać, a mniej więcej stare balsamy, różne takie inne rzeczy pozużywać. Ale słuchajcie, zacznę dzisiaj nietypowo e, moje denko, ponieważ e, no, jestem po prostu w szoku. Zniszczyły mi się moje ukochane buty, które Wam pokazywałam w jednym ze strojów dnia, także w ramach upamiętnienia podlinkuję Wam na dole filmik. Po prostu mi się złamały tutaj e, na podeszwie, nie wiem, musiałam gdzieś nadepnąć, po prostu mi pękły, ale mają już dwa lata, także są wysłużone. No piękne, piękne buty, po prostu uwielbiałam je z takim zapięciem z tyłu, też mi pisałyście, że lubicie takie zapięcia. E, no ale cóż, przyszły, przyszedł koniec tych butów, także postanowiłam je uwiecznić w moim denku. E, no i dalej przechodzę do kosmetyków, które udało mi się zużyć. E, będę leciała po kolei, ponieważ nie będę układała tych wszystkich kosmetyków, e, nie wiem, może jakoś chronologicznie, albo po prostu, um, no dobra, po prostu Wam je pokażę. Także zużyłam, słuchajcie, Isana, to jest woda brzozowa. E, bardzo lubię tą wodę brzozową, bardzo Wam polecałam. Dzięki temu moje włosy są lśniące u nasady, e, ładnie się tak, może nie puszą, ale są takie właśnie uniesione. E, I dzięki temu ta woda brzozowa przedłuża także świeżość moich włosów. Powiem Wam, że dzisiaj miałam dylemat, czy umyć włosy, czy nie, bo naprawdę po trzech dniach i teraz na czwarty dzień były naprawdę w dobrej formie. E, wystarczyło tylko mm, suchym szamponem przejechać i naprawdę bardzo Wam polecam. Wiele z moich koleżanek, które mnie także oglądało, e, kupiło właśnie tą wodę brzozową i jest zadowolona. Ja przelewam ją do atomizera, tak za cztery złote naprawdę, a grzech nie spróbować. E, jeden z moich ulubionych płynów micelarnych, Garnier, bardzo, bardzo dobry produkt. Podlinkuję Wam recenzję tego, tego kosmetyku a, i pierwsze wrażenie, ponieważ wtedy Wam pokazywałam, jak on ładnie usuwa makijaż. A robiłam jego test właśnie jeszcze kolejnym wacikiem, także tam sobie możecie zobaczyć. Jest bardzo wydajny, starczył mi około na trzy miesiące, także moim zdaniem jest to dobry wynik. Niby tutaj jest na dwieście zastosowań, czyli powiedzmy mm, powinien nam starczyć mniej więcej na prawie pół roku. No mnie starczył na trzy miesiące, ponieważ ja jeszcze inne rzeczy tym płynem robiłam, także e, bardzo fajny kosmetyk. E, dalej coś, co mi się chyba nie sprawdziło, nie polecałam Wam w filmiku o właśnie balsamach brązujących, także ranking moich balsamów brązujących też możecie zdobyć, zobaczyć na dole, podlinkuję Wam filmik, ponieważ tam porównywałam Kolastynę, chyba mm, Liren i e, D A F. Także ten wypadł najgorzej, jest e, moim zdaniem e, średniej jakości, wcale tak dobrze nie nawilża, e, ewentualnie dodaje się do bardzo, bardzo jasnych karnacji.
Kolejnym produktem jest coś, co bardzo lubiłam, to jest organiczny peeling do ciała z Organic Shop. Pięknie pachniał taką czekoladą, to jest napisane, że to jest belgijska czekolada. Dawałam też do wypróbowania koleżankom, były bardzo zadowolone, bardzo ładnie ścierał. A znalazłam jego tańszy odpowiednik, czyli właśnie prezent, który dostałam ostatnio, peeling od Deli z olejkiem arganowym. Natomiast ten, gdybym miała takie zbędne dwadzieścia pięć złotych na peeling, to bym na pewno wydała, ponieważ zapach jest przecudowny, bardzo, bardzo lubię ten produkt i możecie go zdobyć na kalina kropka p l, na Skarby Syberii chyba z tego co widziałam, także tam możecie zajrzeć i się zainteresować tym produktem, bo zapach jest naprawdę nieziemski. Kolejnym produktem to jest Isana Oil, to jest olejek właśnie pod prysznic, uwielbiam, zawsze sobie robię zapas. E, też wiele moich koleżanek się skusiło, myję sobie nim pędzle, myję sobie nim beauty blendery, a, i bardzo ładnie wypłukuje na przykład ciężkie podkłady. Dzisiaj mam na przykład Estée Lauder Double Wear, także dajcie znać, czy jest wszystko w porządku, czy kolor się nie odcina, to jest kolor Bone, także ja wzięłam na razie na przetestowanie, ale mam już zamiar sobie kupić e, ostatecznie tą moją butelkę, e, ponieważ e, odcień Bone jest taki fajny, ponieważ pasuje jej właśnie zimą i takim latem, gdzie ja mogę sobie po prostu przybrązowić troszeczkę buzi, także dajcie znać. E, wracając do projektu Denko, moje ulubione perfumy, czyli tańszy odpowiednik Chloe. Ja ich na razie nie kupię, e, ponieważ e, no już po prostu za niespełna miesiąc dostanę swoją butelkę e, oryginalnych perfum, które miałam wcześniej, ale mi się skończyły, także kupiłam w ramach deficytu e, tą buteleczkę, ale jeżeli e, nie chcecie wydawać e, trzysta złotych na perfumy, mm, ja akurat dostanę, słuchajcie, na rocznicę, także no to jest taki e, wydatek, który po prostu zawsze <laughs> wliczamy w koszty. E, ale e, jest to tańszy odpowiednik, który kosztuje raptem dwadzieścia pięć złotych, także jeżeli macie dostęp do tych perfum, a ja Wam podlinkuję moją recenzję właśnie ich na blogu, także może będziecie zainteresowane. E, dalej również peeling Tołpa, to jest czarna róża, organiczny peeling, bardzo ładnie pachnie, bardzo ładnie peelinguje, ale jest to produkt przeznaczony do skóry delikatnej, ale zapach Was po prostu um, no, zwali z nóg, ponieważ jest fantastyczny. Jest to drogi produkt, ponieważ kosztuje czterdzieści złotych, ja dostałam go na przetestowanie, także nie wiem, czy bym się na niego zdecydowała ponownie, gdybym miała zapłacić za niego czterdzieści złotych, ale jest fantastyczny, także jeżeli kupujecie drogie peelingi, a ten Wam wyda się stosunkowo tani, ponieważ wiem, że są jeszcze droższe, to na pewno sobie wypróbujcie, bo jest bardzo, bardzo dobry, bardzo ładnie natłuszcza skórę i jest przeznaczony do skóry moim zdaniem wrażliwej. Teraz słuchajcie, dwa może kremy. Biodermic, to są jeszcze te stare wersje, teraz mamy tubki. Bardzo fajna oliwkowa seria, bardzo ładnie nawilżała. Mnie się bardziej sprawdził krem na noc, ponieważ jak tak nakładałam na skórę, to tak czułam takie orzeźwienie, a takie właśnie nawilżenie. E, teraz potrzebuję zdecydowanie większego nawilżenia, także zobaczycie, co w zakupach sobie sprawiłam, ponieważ przechodzę teraz kurację trzema krokami Clinique i troszeczkę mi się czoło wysuszyło, także kupiłam sobie na ekstremalny <laughs> nawilżacz, ale to zobaczcie, e, w, myślę, że w zakupach, ponieważ będę je dla Was zbierać i pokażę je Wam zbiorczo. E, Ale Biodermic za trzydzieści pięć złotych, gdzie ja kupiłam ich w promocji, naprawdę dobra cena. Dla skóry takiej niewymagającej takiego dogłębnego nawilżenia będą fantastyczne, przepięknie pachną, także mi się fajnie używało.
Tutaj taki mini bubel. E, dostałam od mojej widzki e, Makeup e, Professional Brush Shampoo. To jest szampon do właśnie pędzli od firmy F M. E, strasznie śmierdzi. E, ja zużyłam go, ponieważ akurat robiłam wielkie pranie pędzli, także on po prostu poszedł, ale naprawdę jest bardzo mało wydajny. A słyszałam dużo dobrego o kosmetykach F M, także nie wiem, no zobaczymy jak, jak się sprawdzą inne kosmetyki, jeżeli będę w ogóle miała okazję kiedyś przetestować, ale ten produkt, tego produktu Wam nie polecam. Mm, dalej. E, edycja limitowana, Original Source, to jest mandarynka i bazylia. E, bardzo, bardzo fajny żel, bardzo mi się podobał, bardzo Wam go polecam, zwłaszcza na takie właśnie letnie teraz e, pogody, upały, ponieważ wyczuwalna jest ta e, bazylia, bardzo ładnie odświeża nam skórę, jeszcze tak specjalnie zostawiam na skórze na chwilę ten żel, żeby mi tak ochłodził ciało, także rano naprawdę fajne orzeźwienie, bardzo Wam polecam. I one w promocji kosztują pięć złotych, także to jest bardzo, bardzo dobra cena. E, dalej odżywka do włosów keratynowa, brazylijska, to jest akurat firma Organix. E, to jest akurat e, mm, opakowanie po odżywce, którą dostałam na przetestowanie od Madzi. E, bardzo mi się sprawdziła ta odżywka, ja uwielbiam teraz przy takich długich włosach keratynowe odżywki raz na jakiś czas mi się sprawdzają, także e, używam ją raz na dwa tygodnie. E, bardzo długo mi starczyła ta próbka, kupiłam sobie pełnowymiarowe opakowanie, pełnowymiarowy <laughs> pełen produkt e, za trzydzieści złotych, także bardzo Wam polecam serię Organix, są naprawdę fantastyczne. E, dalej mój ulubiony filtr przeciwsłoneczny e, All Around Save Black Essence Sun. Macie filmik odnośnie tego produktu e, i go porównywałam do e, Vichy Capital Soleil. Ten wydaje mi się lepszy, ponieważ nie zostawia takich suchych śladów przy włoskach, także mniej go widać, szybciej się wchłania moim zdaniem, ponieważ Vichy Capital Soleil jedna gruba warstwa no średnio się sprawdza, natomiast trzeba dwa razy nakładać, a tutaj jedna gruba warstwa szybko się wchłania, nie pozostawia jakichś śladów na włoskach, jakichś suchych placków czy takich białych, białych takich nalotów, także świetny produkt na eBayu za trzydzieści złotych. Zajrzyjcie sobie do porównania, jeżeli nadal szukacie swojego idealnego filtru, głównie dla cery mieszanej tłustej. Kolejny produkt Yves Rocher to jest Expert Repair, to jest akurat mleczko odbudowujące do skóry bardzo suchej, sto pięćdziesiąt mililitrów, koszt około trzydzieści złotych, bardzo dobry produkt, bardzo ładnie nawilża. Jeżeli teraz macie przesuszoną skórę po lecie, czy będziecie mieli przesuszoną po zimie, bo, bo kaloryfery oczywiście będą pełną parą grzały, to jak najbardziej Wam polecam. Mi się sprawdził po zimie, ukradłam go swojej babci, ponieważ ja go jej kupiłam. Dałam jej inny balsam, ponieważ ona go nie używała, stwierdziła, że ma tyle tego po wszystkich gwiazdkach i urodzinach, że po prostu jej się zmarnuje, a wie, że ja jestem fanką produktu z Yves Rocher, także bardzo Wam polecam, pięknie pachnie, taką ma masełkowatą konsystencję. No moim zdaniem warto sobie zainwestować, jeżeli naprawdę macie skórę przesuszoną. Dalej oczywiście płatki kosmetyczne, to jest akurat ta wersja Carea z Biedronki, bardzo fajne za trzy złote, naprawdę fajne płatki, bo są obszywane, także jeżeli będziecie w Biedronce, a nie macie płatków, to Wam polecam.
E, I coś, co mnie bardzo zachwyciło, Marion Spa. Ja żałuję, że tego produktu nie ma w pełnym wymiarze. Tutaj rozmawiałam z jedną z moich widzek, która właśnie mówiła, że nie ma, ale do-, są dostępne w Hebe, bo specjalnie dla mnie sprawdzała, także dziękuję Ci, Anetko. Ekspresowa mikrodermabrazja, delikatne złuszczanie, cera sucha i normalna. Ja właśnie od Anety dostałam em, tą jakby saszetkę. Bardzo fajny, naprawdę zapach, jakbyśmy były naprawdę w spa jakiegoś luksusowego produktu. E, bardzo fajnie ta mikrodermabrazja nam złuszcza naskórek i bardzo ładnie wygładza, także ja żałuję, że Marion nie wypuściło tego produktu w pełnym wymiarze. Link dam Wam do recenzji, ponieważ też o tym produkcie zrobiłam, bo byłam nim zachwycona. E, hydrolat, ym, hydrolat z mięty bułgarskiej, dwieście mililitrów, koszt około dwunastu złotych. Uwielbiam hydrolaty, rano sobie nim przecieram buzię, teraz akurat mam tonik z The Body Shopu, ale jeżeli szukacie tańszej wersji, to naprawdę zajrzyjcie. E, wiele z moich widzek naprawdę zaczęło po prostu kupować falowo kosmetyki ze Zrób Sobie Krem czy Naturalne i naprawdę jestem zadowolona, także warto takie kosmetyki, e, przetestować. Em, słuchajcie, zostało mi jeszcze parę produktów z tej pierwszej części, ponieważ Denko podzielę na dwie części, bo myślę, że moja kamera po prostu nie nadąży za tym, co ja tutaj do Was mówię. Także ostatnim produktem to będzie oliwka, e, dla dzieci, e, Bauchen, Buchen, już nie pamiętam jak to się mówi, ale wielokrotnie mi pisałyście. Jest to oliwka bardzo wydajna, ponieważ starczyła mi na rok. E, naprawdę fantastyczny produkt. Em, Zapach jest taki średni, bym powiedziała, taki czuć naprawdę tego nagietka, ale on już jest męczący po jakimś czasie, także ja wolę mniejsze wersje, żeby sobie testować, um, ale bardzo dobre, polecam Wam także, jeżeli jesteście zainteresowane w promocji, można ją zdobyć za piętnaście złotych, a tutaj mamy pięćset mililitrów, także bardzo, bardzo się opłaca. E, także słuchajcie, ja kończę moją pierwszą część denka, podzieliłam to denko na dwie części, ponieważ jeszcze mi zostało pół, e, pół torby. E, jak widzicie, jest bardzo, bardzo duże. E, także jeżeli jesteście zainteresowane niektórymi produktami, które Wam tutaj pokazywałam, to zajrzyjcie sobie do recenzji, zajrzyjcie sobie do filmików, a jeżeli nie ma tych, e, nie ma recenzji tych produktów, a które Was interesują, to oczywiście pytajcie w komentarzach, ja Wam chętnie odpowiem. Także do zobaczenia w drugiej części Denko. Pa!